Bez kitu w LoLu jest tyle furasów? Może to wam tak mózgi sprało, nie? Może to ma faktycznie duży wpływ na niż demograficzny, że wygracie w tego LoLa i myślicie o pie... się ze zwierzętami jakieś zwyrodnialce, zamiast mieć normalne dziewczyny w głowie. Ej, bez kitu w docie są jakieś furasy? Jest w docie jakikolwiek furas? No bis, ale panda to nie jest furas, nie? To też jest centaur. Martwa baba to też nie furas, nie? Enchantress chyba, no ale to centaurzyca. Ej, w docie nie ma furasów, stary. Kolejny plus dla doty. Zobacz, Lilia. Lilia, lol. Jezu. Ja pierdolę. Stary, jak na przykład w Chinach jest ustawa, że gra nie może eksponować kości otwartego ciała, nie? To Unia Europejska powinna wprowadzić taką ustawę, że no nie można antropomorficznie łączyć kobiet ze zwierzętami, bo degeneruje to społeczeństwo, nie? Bez kitu, no jak udało nam się przepchnąć Stop Killing Games, myślicie, że dałoby radę zebrać milion podpisów na to, żeby faktycznie coś z furasami zakazać? No nie, paskudne.